Siemanko wszystkim, witam was z powrotem w Skydenie! Jestem tutaj z Blowem i zrobiliśmy duże postępy, jak widzieliście, jak, jak widzicie, jak nie widzieliście u Blowa, co ostatnio robiliście, zerknijcie sobie tam na odcinek. Jak widzieliście, już jesteście y, zaprzyjaźnieni z...
Dokładnie, Pingwin, co masz na swoje usprawiedliwienie?
No, jakie usprawiedliwienie?
No, zrobiłeś tak dużo poza odcinkiem. Ludzie teraz myślą, Boże, to jest ta sama wyspa, to niemożliwe, żeby to jest, to była ta sama wyspa.
O! Zrobiłem dużo, wiem, zobaczcie, bo zacząłem budować ten domek i zabijaliśmy szkielety, dostaliśmy bone meal i po prostu mnie wzięło na to, żeby budować i zrobiłem pierwszy raz w życiu, jestem zadowolony z mojego skillu budow- budowlanego w Minecrafcie, bo jakoś zrobiłem ten domek, że wygląda nawet, nawet ładny, zobaczcie, nawet ładny wygląda.
Dokładnie. Dokładnie, to jest wszystko robota pingwina, więc to trzeba...
To będzie taki, taki przyjemny i tutaj będzie takie inne coś i będzie taki daszek i będzie, będzie daszek, ale mamy właśnie... Potrzebujemy teraz jeszcze parę, parę dre-, drewnianych logsów, żeby zrobić. I zaraz, czekaj, ja zostawię te bone mealy. Ile potrzebujemy e, karotców?
O, karotców potrzebujemy, już ci mówię.
Karotców, kwiatek jeden od dziesięciu, wow.
O, trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa karotów.
Mhm, tak samo potato.
A, to mm, zobaczę, pójdę, bo ja mam pięćdziesiąt bone mealów, więc może się uda.
Okej, dobra.
Idę spróbować. <gasps> Uuu, szkielety też.
I ogólnie jabłuszka, jabłuszka, jabłuszka potrzebujemy.
Okej.
Dobra, więc ja może będę ścinał drewno. Ogólnie kwiatki już chyba mam na wsz-
Potatoes. Mam potatoes dwa. Problem taki jest, że...
Dobrze.
Czekaj, damy te flaksy, żebyśmy mieli pełno sznurku, bo wełny możemy ze sznurku zrobić, nice.
No.
I jakieś inne rzeczy zapewne też.
No tak. Aha. Właśnie szkoda, że nie mamy tego craft...
Nie wiem co. Mm.
Jak to się nazywało? To, to...
Craft Guide'a wgramy następny raz.
Dokładnie.
Tym razem właśnie wgraliśmy Inventory Tweaks, ja z Blowem.
Okej. Mhm.
I następnym razem.
Więc...
Mhm.
Tak, tak, tak. Więc w następnym odcinku powinniśmy mieć ten craft guide. O, jabłuszko, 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 jabłuszko!
Uuu, ej stary, pewnie będę miał te wszystkie te.
Jabłko.
Czekaj, muszę, kurde, muszę posadzić ziemniaka i ten. Pewnie będę miał wystarczająco ziemniaków i marchewek dla nas. Czekaj, muszę uważać.
Aż tyle? Przecież to jest sześćdziesiąt ileś. Ja jak coś, to ja mam bardzo dużo tych bone mealów, więc spoko.
Mm. Ja właśnie też mam bardzo dużo bone mealów i dlatego sądzę, że będziemy mieli wystarczająco i będziemy mogli skończyć kolejny quest dzisiaj. Nice!
Kwiatków tak samo dużo mam, więc mogę ci dać, więc chyba.
Raz, dwa, raz, dwa. Ile potrzebujemy każdego?
Tylko... E, kwiatków czy czego?
E, ile karoców i ile ziemniaczków?
E, aha, to trzydzieści dwa karoców, e, trzydzieści dwa potato i szesnaście kaktusów. Tylko skąd kaktusy?
O nie, trzydzieści dwa Każdy potrzebuje, tak? Czy...
Tak, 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 tak jest.
O fuck, no to nie wiem.
A skąd mamy mieć kaktus? Chyba dostaniemy, nie? Czy coś dopiero.
No właśnie, pewnie, kurde, kaktusy. A my nie mamy nawet piasku ani nic. Pewnie musimy zrobić ten drugi quest i potem dostaniemy.
No, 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 no.
A jaki jest poprzedni quest? Ten z kwiatkami, tak?
Tak, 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 tak.
No to robimy ten z kwiatkami w takim razie. Idę do ciebie, nagrywam.
Z kwiatkami mamy, tylko musimy te jabłka nazbierać i tyle.
O, nice, więcej.
Bo jak kwiat...
Jabłeczka, tak? A jak się jak możemy zrobić, że jabłeczka będą wypadać nam z tego?
Mhm. No drzewa po prostu wzrastać, je tyle.
Oh man, serio? Ale to zajmie dużo czasu.
Mhm.
Ale jest drzewko jedno za to.
No, o. <laughs> The fuck, jak ono wzrosło, dobra.
Mamy coś do jedzenia? O, w ogóle przygotowałem takie coś.
Zupki chińskie.
Mamy, mamy zupki właśnie, faktycznie. Przygotowałem tutaj takie coś, gdzie nasz kobel będzie się e, zatrzymywał. Będziemy stawiać wszystkie nasze koble tutaj.
Tak.
Bardzo ładnie, myślę, że zrobione. Nie, nie jest to źle. Um, no. I tu będzie koblek, tutaj mamy drzewko. Jak rozwalać, żeby jabłka wyleciały, czy samo?
Ale samo po prostu.
Samo będzie wylecieć? A jak rozwalę, to jest mniejsza szansa, czy nie?
Mhm, no spoko. Właśnie nie, nie, nie mam pojęcia, możesz spróbować.
Kurde, nie wiem jak to działa, zapomniałem jak to działa.
Ale raczej. Dobra, jak coś to dałem ci sześć, y, sześć róż i trzynaście kwiatków, więc sobie je weź.
Wow, w skrzynce?
Mhm, w skrzynce tej, tej, na samym dole.
A ile potrzebuję?
E, No właśnie, tylko teraz jabłka potrzebujesz i tyle. Już quest zrobiony.
Flowers. Wow, nice, faktycznie. Czyli cztery jabłka, mamy jedno.
Mhm. Jeszcze... Tak, ja mam jedno, więc tak naprawdę po trzy jabłka musimy mieć.
A nie możemy cocoa zrobić? Spruce wood, jungle wood, birch wood. <gasps> Hej! Czekaj, chodź ze mną ty szybko do tego. Chodź ze mną, czekaj, czekaj, czekaj.
Okej.
Weźmiemy parę itemów takich, które...
Pingwin już coś wykombinował, to podejrzewam.
Bo ja myślę, że z... jak zamien- można tam zamienić rzeczy z nimi na inne na itemy. I na przykład na cocoa beansy będziemy mogli zmienić czy coś.
A to właśnie było, tylko tam z tego co pamiętam to było z tymi. Trzeba złoto im dawać, ten, ten golden nugget, więc...
A, golden nuggetsy też. Ale może coś można na ender perły, nie wiem, i albo na gunpowder czy coś, warto zobaczyć.
Okej. Poczekaj, może ja pójdę i ci powiem, czy tak jest. I wtedy...
Ja pójdę z tobą, bo i tak chcę zobaczyć, żebym wiedział na przyszłość.
Dobra.
Zrobię nam jeszcze pochodni parę, jak tam nasze pochodnie robią? Idą? Nie idą. Mm, powiedzcie mi, co myślicie o tym domku i w ogóle jak wam się seria ta podoba, zostawcie łapkę w górę, bo Blow też dostał łapkę w górę, więc ja też chcę łapkę w górę. No, <laughs> żeby było fair.
Łapkę w dupę.
Próbujmy pobić ilość łapek w górę u Blowa, czyli piętnaście tysięcy.
To nie było piętnaście tysięcy.
<laughs> Mniej więcej. Nie wiem, czy tyle...
Chociaż nie, było, było coś takiego, dobra, możliwe, że było. Okej.
Nie, bo nie wiem, czy ile będzie, ale, ale pobijemy tym razem.
Poczekaj, mm, jak to zrobić?
Pobijemy.
I'd like to trade.
Kto wygra walkę łapek w górę?
Okej. Okej. O.
Okej, jest ty.
Za patyki można zamienić na te, na saplingi, wiesz?
Nagrywam.
To już mi się nie chce tej sałaty.
A, kolację, ja zrobię kolację, spokojnie. Właśnie zrobię. Super, ale jak skończę, mówiłem ci, że z czterdzieści minut mniej więcej. No, bo budowaliśmy <laughs> poza odcinkiem. Zapomniałem, muszę zrobić kolację, stary. Kurde. Będzie, będzie bone meal kolejny. Nie, nie ma, nie ma, poleciało.
Ogólnie to musimy, za patyki można się z nimi wymieniać na sadzonki, wiesz? Tutaj tak.
Yes! No to zamieniamy się za coś.
No za patyki, tylko czy mamy te patyki?
Zamieniamy się. Mam patyczki przy sobie. Co jeszcze można zamieniać?
O.
Siemanko Fritz, jak tam mina dzień? What a lovely night.
O, można zam... No zobaczysz, bo ja tutaj już nie.
The stars are pretty. Z herbalistem.
Czemu ty masz... O, patrz pingwin, spójrz pingwin na siebie. Ty masz, ty masz strzałę w głowie, no.
Wow. O nie!
O.
Mam strzałę w tyłku.
Teraz w dupie.
No. O! Wystaje mi, jakbym miał stającego penisa. Ohoho. Pingwinowi stanął. Nice. Dzięki. <laughs> Musiałem się aż podrapać po jajach. No, I need farming supplies. <gasps> Hey! I'd like to trade. Okej, co możemy, co możemy dostać? <gasps> Stary!
Co?
Jesteś?
No jestem, jestem.
Stary, kurde, stary!
Co?
Stary, zrobimy tego questa, zobacz! Zobacz questa Coco.
No.
Zobacz sobie questa Coco.
No wiem, widziałem, że tam trzeba...
Zobacz na co potrzebujesz na to. Aha, zobacz co sobie na potrzebujesz.
No, ale to proste jest, to weź kup.
Dokładnie! Dajemy tego gościa już.
No. Dobra, ja mam jedenaście patyczków, to trzymaj jeszcze ci coś.
Daję mu. Ja zbiorę jeden... Jakie, a jakie potrzebujemy?
E, no wszystkie chyba, tak mi się wydaje.
Jungle? Okej, czekaj, muszę sprawdzić.
Dobra.
Coco. I Coco jest ważne, bo wtedy to musimy cookies zrobić.
Nie.
A z cookiesów, jak zrobimy cookiesy, to będziemy mogli zrobić ten główny quest kolejny.
Okej.
Czyli Birch, Jungle i Spruce.
Dobra, ja ci dałem wszystkie patyki.
A tylko Birch, Jungle i Spruce musimy zrobić.
Okej, ja ci dałem wszystkie patyki, więc proszę je dobrze rozgospodarować.
Birch? Birch?
U.
Jungle i Spruce.
Skok, skok.
O nie, nie mam już. I spruce. Okej, mam.
Jeszcze ci potrzeba, czy nie?
Kupić rubber wood? Kupić?
No chyba nie jest nam potrzebne, jak, jak sądzisz.
Kupię jedno. Kupię... Kupię trochę rubber wood. Ej, nie mogę. Aha, bo patyki jeszcze nie dałem.
Okej.
Cztery. I co jeszcze można?
Dobrze.
Można... <gasps> Stary, można trzydzieści dwa stone'a zamienić na trzydzieści dwa dirta. A kaktusa na piasek. I kokobinsy na śnieg.
O, to byłoby spoko.
A, ale fajne.
O, pingwina mózg został rozwalony.
Ej!
<laughs>
Ale po co nam dead bush? Grzybki na dead busha można zamienić. A kwia... A... Wow, to jest parę beznadziejnych rzeczy, ale pewnie będą przydatne do questów. A Hunter!
Dobra.
Uuu, <gasps> Ender Perłę możemy zamienić za... <gasps> Stary! Stary! Stary!
Co się dzieje, pingwin?
Stary! Stary! Stary!
Co? O, Rotten Fleshe możemy zamienić.
Czekaj. Ro na co?
No tutaj u niego jest quest, że Rotten Fleshe można.
Stary, dwa chlebki możemy zamienić na pork chopa i... Zobacz to! sześćdziesiąt cztery sadzonek na spawn chickena.
I czterdzieści osiem pszenicy, trzciny, trzciny na krówkę. Na krówkę, stary.
O, to byłoby spoko, bo wtedy... Nie bij mnie.
<laughs> Show me your wares.
Wypraszam sobie. Przemoc w tej serii, no po prostu... Nie, ja wychodzę.
Uuu, marble. Możemy też marble kupić. Dekoracyjny blok, mi się zdaje.
Marmur?
Marble, marble, marble.
Czekaj, to jest marmur, czy mi się wydaje? Czekaj.
Marbles. I tutaj jakieś inne.
To jest marmur, tak mi się wydaje.
No, nic i... Ciekawe, czy ten gościu coś sprzedaje. Nie, nie, nie sprzedaje.
Nie, to jest boss wszystkich bossów.
Czyli...
Oni tutaj handlują nielegalnie.
To chodź, idziemy... No, nielegalnie tutaj w tym.
Dobra, chodź. Okej, na nielegalu.
Bez, bez dowodów, bez, bez papierków. Okej. Będziemy mieć teraz... O, uważaj, uważaj. Ej, tego szkieletu zostawi. Ja... Nie! Zabij tego szkieletu! Avenge me!
Dobra.
Teraz chwila prawdy. Czekaj, zrobię nam specjalną skrzynkę tutaj. Ta, ta skrzynka będzie na nasze drewniane itemy.
Dobra.
Związane dirtem.
Ogólnie trze-, my trzeba zombiaki zabijać, żeby mieć Rotten Flesha na zadanie, pingwin.
A, ale ile? Po co nam rotten flesh?
No, nie wziąłeś od Huntera zadania?
Nie wziąłem, nie, nie wziąłem. Idę. A, pójdę potem z tobą. Ile potrzebna?
O, już mam, trzydzieści dwa.
E, dzięki. Ej, ale robimy razem. Musisz poczekać, aż ja mam trzydzieści dwa teraz.
Dobra, dobra.
Żeby było fair. Zobacz, teraz możemy dostać nawet trzydzieści dwa lub więcej nawet. Zobacz, już pewnie będzie.
O.
Już mam dwa. Już mam trzy. Sorry.
Właśnie to jest spoko, bo tutaj jest więcej zombiaków, przez co szybciej będziemy to wbijać.
Zrobimy mob grinder e, zapewnie po jakimś czasie, ale teraz nie mamy wody ani nic, więc...
No, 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 no właśnie, właśnie. To mówiliśmy u mnie na odcinku poprzednim, że takie coś będzie.
No. Wow!
W ogóle tutaj zróbmy...
O, nice!
Ja tutaj może zrobię drzwi, co?
Yes.
Bo tak dziwnie.
Gdzie?
No, no z dwóch stron nie ma drzwi, no nie?
Nie ma? Ładny domek, kurde. Zrobiłeś dobrze tym razem, pingwinie. Dobry domek zrobiłeś. O, tutaj, tak właśnie. Mm, prawie. <laughs> Prawie.
Wiedziałem, wiedziałem, że pingwin będzie musiał coś poprawić.
Prawie. No jakbyś postawił to... A też źle postawiłem. What?
<laughs> No nie.
Bum! Jest. Pięknie, super. Idealnie. Okej, teraz, czekaj.
Jesteśmy się dumni, pingwin.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dobra, dawaj te Rotten Flesze załatwiaj. trzydzieści dwa Rotten Flesh.
Um, mm, czekaj, ja, ja zrobię nam te drewna na ten quest.
Właśnie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Um, bo to będą nam bardzo potrzebne.
O, właśnie, bo to szybko się robi. To akurat dwa questy zrobimy.
Czekaj, wrzucimy wszystkie, wszystkie kwiatki, sadzonki i tak dalej.
A może zamienimy ten cobblestone na dirt, bo tam chyba dało się zmienić, nie?
Tak, tak, no to... Ło, ile dirta możemy mieć?
E, to ja poczekaj, ja szybko to zrobię, bo mamy dużo cobblestone'a. Poczekaj, zaraz wrócę.
Ja zabiję Endermana. Walka z Endermanem! Kto wygra? Ja. O! O!
Śmiem wątpić, <laughs> pingwin.
O!
Okej.
Jedno pół serduszka i wygrałem. Okej, to ja zrobię nam te sadzonki. Czekaj, chcę zobaczyć, jak ten rubberwood wygląda. Możliwe, że go wykorzystam do naszego domku w jakiś sposób, ale chyba nie. Wygląda trochę... Mm, słaby.
Pingwin, ja ci dam Rotten Flesh, a ty do teraz nie wziąłeś. No nie wierzę.
Co?
No rzuciłem ci tam trzy rotten flesze. A ty do dziś ich nie wziąłeś.
Gdzie? O, <laughs> mam je, mam osiem.
Jest tak smutno.
Ile potrzebna jest?
Mm, trzydzieści dwa.
Wow, no to trochę drogi. Ale musimy zrobić te sadzonka, czyli potrzebujemy ile? E, cocoa, Jungle Wood, Birchwood i Spruce Wood, cztery z każdego. Oprócz tych zwykłych, czyli raz, dwa...
Fuck! Tu, tu jest stone potrzebne.
Stone! Stone!
Czyli trzeba przepalić.
Racja! Trzeba, trzeba przepalić. sześćdziesiąt cztery?
Właśnie tak mi się wydawało, że to byłoby za proste, że cobblestone.
Trochę łatwe, no trochę łatwiej, wiedziałem, że...
Byśmy mieli trochę tego mieli już. Dobra, to poczekaj, przepalimy.
No. Chodź mi, chodź, skocz ten i pomóż mi rozwalić te liście, bo muszę zrobić to drzewko tutaj.
Już, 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 już.
Nie chcę zmarnować bone meala. Może jabłko wyskoczy?
Ale to i tak to można.
Hm? Można? Okej, spoko, już się martwiłem.
Mhm.
I potrzeb- żebyśmy dostali sadzonkę z tego znów.
Dobra, to teraz...
Jak możesz mi dać od razu sadzonkę, to było spoko.
Właśnie, właśnie, właśnie. Dobra.
I zrobimy od razu znów to samo, czyli mamy tu pięć, będziemy potrzebowali cztery, czyli jedno tu damy, a cztery mamy tu.
Rozumiem. Dobra, to poczekamy. O, ja może przypalę.
Masz tą sadzonkę z tego drzewa?
Nie. No poczekaj, nie roz... Chociaż nie wiem, czy to jest Smith, czy nie. Dobra.
Czekaj, o nie. Mam! Nie, normalne sadzonki wypadają, what?
No bo tam były liście połączone, teraz będą te...
O, oh, fuck, wow, wystraszyłeś mnie.
Oje, czekaj.
Masz?
Nie, jeszcze nie. Poczekaj.
Nie, come on, come on. Come on, ziomeczki, teraz łączymy kciuki wszyscy razem. I trzymamy za szczęście za to, żeby wyleciało, bo jak nie będzie, to...
Za pingwin.
Jak mamy dostać? Będziemy musieli więcej patyków zrobić, żeby dostać kolejną.
O, jest!
Jest! Tada! Super. I mamy jeszcze jungle. Okej, czas, wykopiemy to. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Super. Czyli daję ci twoje cztery teraz.
Okej. I masz sadzonkę.
Sadzon- sadzonkę kolejną? Spoko, to jest jungle, to jest jaki?
Mhm.
Spruce, tak? To jest jaki spruce?
Tak, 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 spruce.
Spruce, czyli spruce mogę już wsadzić. Teraz potrzebujemy birch. I to też wsadzę w sumie. I to też. Wszystko takie związane z tym. Ładnie wygląda w skrzynce. To zatrzymaj sobie, to jest do questa ten spruce cztery.
Nie. Okej, dobra, dobra, dobra.
E, teraz to.
Okej, to dawaj teraz tą brzózkę.
To jest następne.
Dobrze, zniszczmy te liście.
No, no, żeby było, żeby było. Super. I mamy sadzonkę jeszcze do tamtego, więc już nie będziemy musieli zbierać sadzonek. Możemy zrobić farmę tam tych właśnie drzew, ewentualnie, nie?
Mm.
Jak będziemy mieć jakiś tam czas.
No, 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 właśnie, mm, tylko musimy najpierw przepalić tego cobblestone'a, żeby mieć... Te... To poczekaj.
Te dirty, no, dokładnie.
Mm, wezmę te dwa.
Chociaż potrzebujemy tylko, nie wiem, z dziesięć dirtów można nawet wziąć z farmy, czy coś.
To... Okej. Tak, ale po co ma, po co marnować? Poczekaj, zrobię tak, że przepalę drewno, ten spruce na...
Ale nie ten spruce, który ty masz, to jest potrzebny do...
E... Wiem, ale wziąłem spokojnie, pingwin. Wziąłem te...
Przestraszyłeś mnie, myślałem, że wziąłeś...
Ty się pingwin od razu tak denerwujesz.
Wystraszyłem się, no stary, no nie dziw się.
<laughs> Nie, co ty, to byłoby bez sensu.
Myślałem, że wziąłeś ten, który był potrzebny do... Yes, kolejne sadzonki. Dwa? Nice. Ale super idzie. Fa mamy farta do tej pory, że mamy wszystkie sadzonki.
No dobra, okej.
Jest dobrze.
Dobra.
I mam teraz twoje drugie drewno. Super.
Dobra, dawaj, dawaj.
Czyli podzielimy na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Okej.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I ogólnie, ogólnie, ogólnie...
To będzie twoje.
Nie no, wszystko jest dobrze, czy...
To idzie tu. I ostatnie. Jungle. A jungle wyrośnie nam? Wyrosło, wyrosło, wyrosło.
Aha, aha.
Spoko.
Jeżeli byś chciał zrobić takiego olbrzyma, to byś musiał na czterech kratkach postawić, no nie?
Cztery, no, cztery, no. Można coś takiego ewentualnie zrobić.
A... E, masz jeszcze tą brzuskę jedną, czy nie?
Um, <gasps> czekaj! Osiem mamy od razu z jednego. Tylko muszę się podsadzić do niego, nie mogę... Nie mogę go złapać. Złapiesz tamtego tam?
Poczekaj, jestem wyższy. O, jestem wyższy!
<laughs>
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj. A masz tą brzuskę, czy nie? Bo ja mam trzy te brzuski. A mi potrzebna jeszcze jedna chyba. Okej, mam.
Masz szóstkę?
No mam jeszcze jedną mi potrzeba, bo wziąłem ze skrzynki trzy.
I mam dla ciebie tu cztery jeszcze. Tamte trzy w skrzynce były zapasowe.
O, dobra, okej.
No, spoko.
Okej, dobra.
I teraz... Co, mamy wszystko?
No jeszcze... No tylko jeszcze trzy jungle wood musisz mi dać.
Masz, za tobą są, za tobą. Masz je?
O, no super, dobra.
Nice. I jungle liście nie wyrosły, tak?
You can no turn.
Czyli idziemy zrobić questa. Czekaj, może ten...
No dawaj, dawaj, dawaj.
A nie, nie ma sensu. Czyli zostaw tego huntera na ten, na obecną chwilę. Jak możesz.
Dobra, okej.
I jak ja będę miał ten, e, moje rzeczy też, to będziemy mogli zrobić e, questa razem.
Jasne. No, no, no.
Spoko.
To wiesz co, ja od razu weź tego questa.
No właśnie, dobry pomysł właśnie.
Szczerze. No, tak będzie najlepiej.
Mhm. Czyli herbalistem. Jesteśmy bardzo neutralni, robimy dużo takich zielonych rzeczy.
Tak, bo spadł prawie.
Farmowanie. <laughs> Spoko, wiedziałem właśnie, jak spadał.
Oj, ping. Życie, życie na krawędzi.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Okej, complete. Nice. Co dostaliśmy?
Living on the... Koko! Koko beansy.
Aha.
Koko beansy. O, to dobrze!
E, co dostaliśmy z questa Coco? E, pytanie roku. Dobra, i co z tym robimy, pingwinku?
Cocoa beansy, jeżeli się nie mylę, robimy jungle drewno, drzewo i przyklejamy je do jungle drzewa, nie?
No.
I wyrosną i wtedy zbieramy te chocolate beansy i wtedy robimy cookies, które pozwoli nam chyba zrobić ten drugi quest, jeżeli mi się...
Okej. A mamy chyba sadzonki do... Dobra. Dobra, dobra.
Cookies, szkło. A jak my mamy zrobić szkło? Musimy coś zamienić tam. Widziałem, że coś było do zamieniania.
Eee, a to n-, to nie trzeba po prostu właśnie.
Mm. Piasek. Kaktusy. Ko- skąd my mamy kaktusy dostać? To ja nie...
Chyba z jakiegoś questa dostaniemy.
To jest jungle? Yes!
Mhm.
Udało się. Hej.
Jest. Dobra.
Nice. O, ty też dostałeś faktycznie. To fantastycznie.
<laughs> Uderzył mnie i powiedział, fantastycznie.
To mamy. To idzie, idzie, idzie dobrze. Idzie dobrze. I zobacz, już mam dużo karotów i potatoes.
O, patrz, pingwin! Patrz, co się stało, już wzrosły.
Jak? Bo, bo on milem. O fuck!
Nie, co ty.
Nice! To, to dawaj, to dawaj więcej.
Dobra, dobra, już. Czekaj, tylko...
Ja rozwalę te liście.
Co?
Oh yes!
Nice. To zostawimy je, niech sobie tam rosną. Możemy ich przykleić sporo, nie?
Mhm, dokładnie. Jasne.
Ło, stary, będziemy mieć tyle cookies. Nie zdajesz sobie sprawy.
Wow.
Zrób, żeby było po każdej stronie i wtedy możemy zacząć je wsadzać do skrzynki.
Zdaję.
O, jeszcze jedno. Jest, git.
Już chyba można, szczerze mówiąc, zacząć.
Git. Ej, ale masz jak... Zostaw bone meala na te, na ziemniaki i marchewki.
Luz, luz, ja mam jeszcze <laughs> sporo tego bone meala, naprawdę.
Ta? Serio?
Mhm. Dobra, poczekaj, go, gdzie ja mam ten...
Ziemniaki, karoty, kaktusy. Stary, ja po prostu nie ogarniam, skąd my mamy kaktusy brać.
Właśnie, może napiszecie nam po prostu w komentarzach poniżej, skąd mamy brać kaktusy, bo to jest pytanie.
Kaktusy, nie ogarniam. Okej, to by było chyba tyle na ten... To by był...
Szybko?
No, już dwadzieścia minut, stary.
The fuck, tak już.
No, fuck, tak szybko zleciało, nie mogę uwierzyć. Nie, serio dwadzieścia minut?
Okej, dobra, bez pytań.
Nie mogę uwierzyć. Nie mogę uwierzyć. Ale skończymy teraz, bo właśnie skończyliśmy questa, mamy inne rzeczy do zrobienia. E, mamy nasze te, te cocoa beansy, będziemy za niedługo...
Tak, spokojnie, pingwin teraz, w następnym odcinku już wszystko, wszystko będzie wybudowane przez pingwina.
Wszystko będzie skończone. Ostatni, następny odcinek będzie walka z Ender Dragonem. <laughs> Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie na więcej e, i no, pobijmy ten rekord kciuków w górę. Damy radę.
Dokładnie, dokładnie.
Liczę na was.
O, sorry.
Bye.
Dobra.
Ała. Mam nadzieję, że odcinek Skydena wam się podobał. Jeżeli tak, macie dwa kolejne odcinki po prawej stronie. Jeden Scribblenauts, który wsadziłem dzisiaj, jest naprawdę super, a drugie Minecraft.